W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Bożemu Miłosierdziu pragniemy w modlitwie upominek polecać naszych bliskich zmarłych. Księdza kardynała Franciszka Macharskiego, księdza proboszcza Adama Gacka, księdza Krzysztofa Zająca, księdza Wiesława Hajtę, księdza Mariusza Flanka, księdza Franciszka Chowańca, także kapłanów, którzy pracowali w tutejszej parafii, zmarłych budowniczych, dobrodziejów i fundatorów tego kościoła, zmarłych w tym roku parafian, a także dusze zmarłych z wypominków rocznych. Kulma Franciszek, Widomska Rozalia, Król Anna, Ignacy Janina, Anna Maria, Roman Aleksandra, Pardel Julian i Katarzyna, Kowal Stanisław i Wiktoria, Uryga Stanisława i Jan, Bałturszewicz, Janina, Tworek Tadeusz, Kozak Janina, Stanisław Gruszkowski, Władysław Dąbrowska Maria, Miałkowski Jan, Szczypczyk Eugenia, Karol Jamróz, Janina, Michał Prochownik, Władysław Paluch, Jan i Ludwika, Wiśniewski Jerzy i Krystyna z rodziny, Ciuruś Antoni, Burnat Edward i Antonina, Górak Halina, Edward Morga, Maria, Kazimierz, Julia, Józef, Adam Kuzara, Irena i Tadeusz Łasiewicka, Stefania, Lindner Romuald i Cecylia, Skrzypińska Danuta, Dubiel Stanisław, Cholewa Józef, Weronika, Jan Politewicz, Stanisław i Irena, Trela Franciszek i Dominika z rodziny Trelów, Niedźwiedziów, Cholewa Maria i Franciszek, Kapcia Danuta, Bylica Józef, Maciołek Maria, Witold Stanisław, Nędza, Nęcka, Lesław, Maria, Marian Mikołajczyk, Emilia Józef, Dudek Anna Denko, Piotr Katarzyna Jan i z rodziny Piskosz, Aleksandra Władysław, Kałuża Wacław, Furta Maria, Przybyło Kazimierz Jan, Teofila Barbara, Władysław, Drabik Anna i Antoni, Brzycki Jacek, ksiądz Wit, Zofia Michał Snopek, Władysława Aleksander, Łebczyk Helena, kapłan Aleksander, Walczewska Alina, Kubiak Anna Józef z rodziny Musiałów Brzyckich, Wełna Honorata, Stanisław Sikora Maria, Antoni Stanisław Garlic, Stanisława, Stefania Garlicka, Władysława Jan Władysław, Sieryk Eugeniusz, Marian, Mateusz Kop Gilbert, Górecki Kazimierz i rodzice, Nagraba Janusz, Andrzej Wiktoria i rodzice, Stefańska Aleksandra i Antoni, Grudak Stanisława, Czesław Zenon Puk Mieczysław z rodziny Kotowiczów, Pączek Wojciech, Marianna i Edward, Balcerak Helena, ksiądz Jagiełło Krzysztof, Plata Helena i Jan, Pałka Rozalia i Wojciech, Rymarczyk Irena, Julian Teresa, Jamrus Marianna Michał, Mlak Stanisław, Bawas Antoni, Skrobot Janina Muta, Bolesław, Sikora Felix, Ludwika Kazimierz Dudek Franciszka, Mizia Franciszek, Maria Mieczysław Marian Kuliński, Jan Rozalia, Jan Matoga, Irena Antoni Blaski, Tadeusz Gajewska, Janina Tomek, Tadeusz Szyszka, Henryk z rodziny Żelaznych, Bilów, Matogów, Kuternogów, Kulig Anna, Jan Kazimierz Imiołek, Rozalia i Mieczysław, Matias Marianna i Józef, Marianna Roman i dzieci, Gałkowski Andrzej, Teresa i Franciszek i dzieci, Krupa Dariusz, Bielecka Władysława i Walenty, Prochel Zofia, Piotr Marian Wieczorek, Czesław Bobisz, Janina Szlagor, Adam Nawara, Stanisława, Władysław Jan Aksam, Władysław, Wójcik Wiktoria Józef, Gawecka Wiktoria, Józef Zdzisław Stanisław Jerzy, Hasiak Kazimierz, Stwora Halina, Kazimierz Gugała, Anna Danuta Franciszka Murdza, Maria Elżbieta Józefa Jerzy Jania, Stefania Stanisław Czesław, Madej Elżbieta, Jan Anna Stanisław Józefa Wiesław, Klara Ignacy Katarzyna Władysław Leonia Stanisław Antonina Franciszek Maria Edward Aniela Maria Wanda, Jaworski Tadeusz, Wysoccy Anna i Paweł z rodziny, Siweli Marian, Władysław Karol Krok Agnieszka Piotr Łakoma Wiktoria, Kolegowicz Roman Maria Tadeusz Eugeniusz Nalepa Stefan Waleria Józef Władysław Ryszard, Brylicki Julian Leon Rudowski Stefan Gruszkowski Józef Franciszka Jan Danuta Maria Franciszek Władysław Stanisław Adam Turek Józef Katarzyna Kasprzyk Jan Rozalia Kozak Stanisław Janina Orkicz Roman Władysława Herold Bolesław Dudek Józef Stefania Adam Knap Józef Siwecka Wiktoria Józef Paulina Franciszka Antoni Robka Karolina Żmuda Katarzyna Chwojka Janina Jan Szewczyk Henryk Mucha Janina i Feliks Wawszczyk Zygmunt Słomka Anna i Ludwik Obrok Antonina i Roman Piątek Amesja <clears throat> Różnowska Anna Iwańska Julia Józef Jan Chromy Stanisław Agata Zofia Leszek Wrączek Włodzimierz Deutschmann Barbara i Rudolf Banaś Urszula Jerzy Janusz Koza Leon Malinowska Izabela Józef Pack Izabela Wiechciał Pelagia i Adam Szczęśniak Danuta i Tadeusz Parszywka Tadeusz Biedacha Lucyna Tadeusz Adam Genowefa Irena Gawin Helena Stanisław Stanisław Janusz Urszula Wąchalewska Maria Tadeusz Zbigniew Dzierwa Janina Edward Zofia Andrzej Rodzynkiewicz Ryszard Stanisława Karkoszka Stanisław Jan Kanty Kloska Maria Stanisław Blatkowska Maria Sylwester Wiesław Kościółek Dorota Stypuła Krzysztof Miętka Danuta Góralik Anna Józef Skoczylas Monika i Czesław Nigbor Matylda i Stanisław Krystyna Bogumił Książek Bronisława Starowicz Maria Malik Krystyna Kamieńska Parskewska Stanisław Jonas Helena Weronika i Franciszek Julian Okrutniak Agnieszka i Katarzyna Cukier Mikołaj Barbara Wiesława Betlej Urszula Wrona Stanisława Wesołowski Andrzej Kolasa Zofia Barbara Wiktor Józef Oramus ksiądz Andrzej Jan, Józefa, Piotr Wielicka, Maria, Włodzimierz, Wiesław z rodziny Tatarów, Oczkowskich, Ochmanów, Błachutów, Maryńczaków, Śliwińskich, Tomczyków, Kozików, Wojnowski, Jureczek, Irena, Janina, Zbigniew, Stefan, Wolakiewicz, Andrzej, Stefania, Piotr, Moskal, Alina, Tadeusz, Głowacki Piotr, Kowalczyk, Danuta, Luraniec, Anna, Rybicki, Ryszard i Jolanta, Krzysztofek, Stanisława i Alojzy, Jurek, Emilia i Stanisław, Górecka, Józefa, Wątor, Janina i Leon, Ożóg, Maria i Czesław, Słowik, Rafał i Jan, Szczepaniak, Stanisław, Stefania, Ludwika, Jan, Józef, Emilia, Władysław, Sopata Marian, Biedroń, Władysław. W ich intencji módlmy się wspólnie, odmawiając tajemnicę zmartwychwstania Pana Jezusa. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. O mój Jezu, przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia piekielnego, zaprowadź wszystkie dusze do nieba i dopomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia. Wieczne odpoczywanie racz zmarłym dać, Panie. Niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Módlmy się. Wszechmogący Boże, pokornie Cię błagamy, okaż miłosierdzie Twoim sługom i służebnicom, których na tym świecie zaliczyłeś do Twego ludu. I przyjmij ich do grona Twoich świętych w Królestwie pokoju i światła przez Chrystusa, Pana naszego. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Kiedy ranny wstają z łoża, Tobie ziemi, Tobie morze, Tobie śpiewa żywioł wszelki, bądź pochwalon Boże wielki. A człowiek, który bez wiary obsypany Twymi dary, coś go stworzył i ocalił, a czemuż by Cię nie chwalił? Ledwie oczy przetrzeć zdołał, wnet do mego Pana Woła, do mego Boga na niebie i szukam Go
koło siebie.
Wielu snem śmierci
upadli, się wczoraj spać pokładli.
co
My się jeszcze obudzili,
My się Cię, Boże,
Że chwalili, jeszcze obudzili, myśmy Cię, Boże,
my Cię chwalili.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Bóg daje przeżywać nam kolejną niedzielę, kolejny dzień będący pamiątką Jego zmartwychwstania. I dziś wśród tych wszystkich intencji, jakie każdy z nas w swoim sercu przynosi, aby złożyć je na tym ołtarzu, w sposób szczególny chcemy prosić o chwałę nieba i chwałę zmartwychwstania dla świętej pamięci Anny Nebelskiej. Sami zaś byśmy mogli godnie w tej świętej liturgii uczestniczyć, przeprośmy za nasze grzechy, słabości i zaniedbania. Spowiadam się Bogu Wszechmogącemu, że bardzo zgrzeszyłem myślą, mową, uczynkiem i zaniedbaniem. Przeto błagam Najświętszą Maryję, zawsze Dziewicę, wszystkich aniołów i świętych, i was, bracia i siostry, o modlitwę za mnie do Pana Boga naszego. Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący i odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego.
Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj
się nad nami.
Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj
się nad nami.
Chwała na wysokości Bogu, a na ziemi pokój ludziom dobrej woli. Chwalimy
Cię, błogosławimy Cię,
wielbimy Cię,
wysławiamy Cię. Dzięki Ci składamy, wielka jest chwała Twoja.
bo Panie Boże, Królu nieba, Boże Ojcze Wszechmogący,
Panie Synu Jednorodzony,
Jezu Chryste, Panie Boże, Baranku Boży, Synu Ojca,
który gładzisz grzechy świata, się nad nami,
zmiłuj który gładzisz grzechy
świata,
przyjm błaganie nasze,
który siedzisz po prawicy Ojca,
zmiłuj się
nad nami,
albowiem tylko Tyś jest święty, tylko Tyś jest Panem,
tylko Tyś najwyższy,
Jezu
Chryste,
z Duchem Świętym, w chwale Boga Ojca. Amen.
Módlmy się. Boże Wszechświata, od Ciebie pochodzi wszelka doskonałość. Zaszczep w naszych sercach miłość ku Tobie i daj nam wzrost pobożności. Umocnij w nas wszystko, co dobre i troskliwie strzeż tego, co umocniłeś przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków.
Amen.
Czytanie z mądrości Syracha. Synu, z łagodnością prowadź swe sprawy, a każdy, kto jest prawy, będzie cię miłował. Im większy jesteś, tym bardziej się uniżaj, a znajdziesz łaskę u Pana. Wielka jest bowiem potęga Pana i przez pokornych bywa chwalony. Na chorobę pyszałka nie ma lekarstwa, albowiem nasienie zła zapuściło w nim korzenie. Serce rozumnego rozważa przypowieść, a ucho słuchacza to pragnienie mędrca. Oto Słowo Boże.
Ty, dobry Boże, biednego ochraniasz.
Sprawiedliwi cieszą się i weselą przed Bogiem i rozkoszują radością. Śpiewajcie Bogu, grajcie Jego imieniu. Cieszcie się Panem, przed Nim się weselcie. Ty, dobry Boże, biednego ochraniasz. Ojcem sierot i wdów opiekunem jest Bóg w swym świętym mieszkaniu. Bóg dom gotuje dla opuszczonych, jeńców prowadzi ku lepszemu życiu. Ty, dobry Boże, biednego ochraniasz. Deszcz obfity zesłałeś, Boże, Tyś orzeźwił swoje znudzone dziedzictwo. Twoja rodzina, Boże, znalazła to mieszkanie, które w swej dobroci dałeś ubogiemu. Ty, dobry Boże, biednego ochraniasz.
Czytanie z listu do Hebrajczyków. Bracia, nie przyszliście do namacalnego i płonącego ognia, do mgły, do ciemności i burzy, ani też do grzmiących trąb i do takiego dźwięku słów, iż wszyscy, którzy go usłyszeli, prosili, aby do nich nie mówił. Wy natomiast przyszliście do góry Syjon, <clears throat> do miasta Boga żywego, Jeruzalem niebieskiego, do niezliczonej liczby aniołów, na uroczyste zgromadzenie i do Kościoła pierworodnych, którzy są zapisani w niebiosach, do Boga, który sądzi wszystkich, do duchów ludzi sprawiedliwych, którzy już doszli do celu, do pośrednika Nowego Testamentu, Jezusa. Oto Słowo Boże.
Alleluja, alleluja, alleluja.
Weźcie moje jarzmo na siebie i uczcie się ode mnie, bo jestem cichy i pokorny sercem. Alleluja, alleluja, alleluja.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.